Siemaneczko. Zaczynamy część drugą moich progów przy Ducato. Zamówiłem sobie, wczoraj przyszły mi te tylne progi, jednak nie będę kombinował. No, ten pierwszy jest taki wąski, a ten jest poszerzany, nie? To jest wycinany. Nie wiem, z tydzień temu byłem na jakimś złomie. Dokupiłem sobie już paski blachy, jakieś tam znalazłem ocynkowanej. Jedynka 0,8. Takie paseczki na te progi wewnętrzne. To trzeba wszystko odbudować, cholera. Także akurat tu na zdrowym tam jest 10 cm, będę wycinał to. No i ten tylny muszę zrobić cały, nie? Rant zagięty, czyli sobie wewnętrzny, jakiś środkowy i zewnętrzny przyjdzie. No. Sobie powycinałem, rozwierciłem sobie już otwory. Sprawdzić, ale mówię, no jest tragiczny. No i tu mam właśnie te nadkola w całości, co później przyjdą, jak będzie już zakonserwowane. Mi zlezie teraz to miesiąc z tym. Jeszcze mi popołudniami ciężko robić, bo tą drogę tam jeszcze będę robił. No, tu następna dziura. Tu jeszcze do wyspawania. I sobie teraz przykładam, bo muszę sobie zobaczyć, dokąd był ten próg, jak gdzieś w tym miejscu przychodzi. No a tam z tyłu nie ma nic, nie? Teraz to wszystko muszę sobie podznaczać i podoginać. Giętarki żadnej nie ma, także jakieś dwa kątowniki wimadło i będziemy działać. To już też żarło, bo ta dziura co była tu i wełna była w środku i to wszystko wyżerało. No, tragedia. Tam dalej wszystko spoko, podłużnice. Tylko poleciały progi, co wełna leżała, nie? No to jak to na przykład. Teraz wam pokażę z tyłu. O, to jest wełna. I to już błoto leciało. Tu jeszcze jest spoko, ale to już zgniło. Miałem te tylne też zamówić, ale mówię, się nie wyrobię, bo też są takie szerokie właśnie. Taki sam jak ten. Idzie na tył, ale jeszcze tych plastików nie ściągłem. I zbytnio tam nie widzę, jak to ma być. Nie wiem, po co te plastiki, cholera, tylko kurwa dziur narobionej gnije. Też już tu wziąłem z tymi dziurami, żeby te listwy pozakładać, no bo co? Musiał wszystko szpachlować, zaspawywać. Tak robiliśmy kiedyś, jak się jeszcze uczyłem za ucznia. To 97 rok był, jak robiłem za mechanika, się uczyłem. I blacharkę też. No to duży Fiat chyba bodajże, jak przerabialiśmy, też miał te listwy boczne, czy to w czymś było, no to wszystko blaszki od środka drzwi było zaspawywane, zaszpachlowane wtedy. I koniec.
Także no ten tył też, jeżeli byłby ten próg zdrowy jeszcze, no na dole wątpię. Chociaż ten plastik się jeszcze trzyma. Jak będzie zdrowy, to tam wyciągnę tą wełnę i po prostu wstawię tu wstawkę. Nad kole przyjdzie i koniec. Nie będę, to akurat najmniej wody leci, bo tutaj tylne koło tylko chlapie, a tam jednak spod przednich cały czas dyga, to nie? No, także no. Dzisiaj przy sobocie się trochę tu za to chcę zabrać, żeby zobaczyć, z czym to się je. Najgorzej będzie to zgnite powycinać i zrekonstruować. To jeszcze tym bardziej nie ma jak tu wejść. Trochę go tu podniosłem. Solbecik pod spód, no nie, mam dechy tam od góry, także nic się nie stanie. Tylko tu sobie muszę zrobić, to ma być tak, czy bardziej bliżej tu? Ale raczej tak. No to też trzeba będzie jakąś wstawkę zrobić. No miałem tego młodszego, czy 9.4, jeszcze tego pierwszego. Tam to podłużnice z przodu gniły zazwyczaj. Tu akurat tego problemu nie ma, tylko że ta blacha to jest takie gównolit, że co to tam się trzyma. Tu na super na jakiś klej pewnie przyklejony, tam tylko przyspawane na środkowym i przy drzwiach i koniec. I reszta trzyma podłoga. Trochę już postał, bo zardzewiał. O, tarcze prawie bez rantu, bo to też było wszystko wymieniane. Wszystkie tarcze bębny, tarcze były nowe. Także dobra, idę to odmierzać i wycinam, coś będę giął. Połączę się później. No niestety mam tylko jeden kątownik, bo ten drugi wykorzystałem na tą równiarkę do piachu, do drogi. No ale trzeba sobie radzić. Tam jeden rant jest na 2,5 cm, co się łączy z tym dolnym progiem. Ściski i madło. Co bym dał, żeby mieć tą swoją giętarkę, by się przydała. Także tu już jest 0,8 albo milimetr, no to jest co pukać, co giąć. W sumie dobra giętara to by dała radę, nie? No, kiedyś jak na praktykach się uczyłem, to dwa kątowniki były w imadło duże, ściśnięte na końcu i klepanko, nie? Młotkiem. Także mam 2,5, 5,5 muszę mieć to długie, no i dwa mi zostanie, bo takie dziesiątki mam. To dwa mi zostanie, żeby przyspawać do starego progu.
To troszkę więcej, ale szczegół. Chociaż nie pomyślałem, mogłem tu dwa zrobić, żeby mi w ten próg weszło. Ale dobrze, będzie z jednej strony 2,5, z drugiej 2 wychodzi, to sobie najwyżej odwrócę. Jak ten oryginalny próg tu przyjdzie zagięty pospód, żeby mi weszedł. No dzisiaj cieplutko, choć słoneczko trochę zaszło, to zaraz chłodno, tak to bez koszulki człowiek siedział. Ale się wygiął. Ale doprostujemy. No i to będzie dół. Tam zagniemy z tyłu do góry i będzie z tym starym zespawany. To mamy wewnętrzny próg. Byłby prawie gotowy. Dobra, mocuję. No i akurat fajnie, bo kątownik ma 5 lub 50 mm. 50, 5 cm. A 5,5 potrzebuje akurat zagięcia, także taka SK będzie, nie? To do góry, to na dół. Także będzie bajeczka. Klepiemy dalej. No, jest doklepane. Jak ja to mówię, zrobić coś przy użyciu zwykłych narzędzi. Najważniejszy młotek. No i trochę umiejętności wyobraźni pewnie, nie? No szkoda, że w sprzedaży nie robią wewnętrznych progów, byłoby ułatwienie duże. Jakieś autko takie naprawić. Tylko zewnętrzne. I tak teraz, że cały zestaw sprzedałem na te nowe roczniki, bo jak 2 lata temu szukałem, czy 3, to był problem. Ale oby nie padało, to na dworzu coś się zrobi, bo tak to znowu garaż za mały, żeby wjechać. No. Resztę spawy naciągnął. No. Ładny próżek mamy w ocenku. Co i tak się zaraz wypali, będzie się ciulowo spawało migomatem. No dalej. O, to już w sumie prawie na półtora samochodu wyjdzie. No i to, co jest tu wyżarte, tu jeszcze trochę tego jest, widać tego rantu. No, teoretycznie to wycinamy zgnite. To będę wspawywał od środka.
No i do tego ranta zewnętrznego przychodzi jeszcze ten wycięty środek w pionie, trzeci próg, czyli jeden, drugi na wprost i trzeci zewnętrzny. Jeszcze to wszystko ciacham, zgnite. Tu już jest poprzeczka. Zostawimy. No i to co, no za dużo nie będę wydziwiał, no przycinam do spawania i koniec. Ja to będę ciął po tym rancie zgnitym, bo to reszta się trzyma, żeby miał linię złapać. To i później jeszcze będzie poheftowany od zewnątrz. Parę bobelków i koniec. Tylko te progi. To jest reparaturka tylnego błotnika ogólnie. No to tu nawiercałem spawy, co były z grzewy. No to tak samo ponawiercam, przyspawam. I jeszcze tutaj do wyprostowania blachy bez pofalowano do przecinaka tu. To poheftuję jeszcze parę bobelków. Tak tutaj listwa zasłania, nie? No i tak to będę miał bazę progu. Dopiero będę mógł zabudować tą zgnitą dziurę. Poszlifować to wszystko. No i trzeba będzie dociąć dotąd. Położymy się. O, widzicie, co to jest, nie? To jest ten pionowy próg. No ja to będę ciachał, tak tam. I pójdzie blacha na 10 cm, tak akurat takie paski są. No i tego też trzeba będzie naprawić. Przedłużymy go i... No tu mówię, tu tak nie widać, ale to tylko się prosi o wyczyszczenie i konserwację. I to Ducato jeszcze polata. Tłumik do wymiany tylny. Kiedyś kurde cofam, a tu cała blacha się, co jest zawinięta w koło, wisiała, nie? Musiałem ją urwać, odciąć boszem. I tam jest druga pod spodem. O, tam progów też w ogóle nie ma. Tragedia. No a w zestawie za 620 zł, no ale drogo znalazłem. To jest ten krótki pod drzwiami. Ten długi tu, co mam, kupiony wcześniej. No i teraz ten tył, co doszedł. Szeroki chyba, nie, bez tego tylniego. 600-700 zł prawie, na jedno, no na dwie strony, przepraszam. Na dwie strony. No, także jak już zaczniemy spawać, wycinać, szlifować, to już będzie coś tu mało widać. O, to jest ze skosa, to akurat mi też tak fajnie wyszło. Od spodu też nie pójdzie, bo poprzeczka jest. No to i tak będę musiał wyciąć na ten, no ale dobra. Coś z tego będzie, panowie. Coś z tego będzie.
Ok, działamy. No, rancik obcięty. Oszlifowane z grubsza. Tam jeszcze tą korozję muszę bardziej doszlifować. Także mam na długość tego. O, i to pójdzie tu według tego. Tam muszę się złapać według tego starego. Co jest o, pod spodem. <coughs> No i tu od środka sobie poheftuję. Później na zewnątrz ten rancik też parę bobelków. Wypsikamy środek. No i mówię, no i teraz na to przyjdzie ten środkowy. I będziemy męczyć dalej. Ok, czyli mam tu już wszystko wycięte. To już sobie przyheftowałem. Tu sobie zrobiłem zaginkę. Do zgnitu tam obspawam. Błotnik przypasowałem. Ładnie tu pasuje do rantu. Teraz tu pójdzie ta blacha. Cyk. Także większe pół progu jest, to zrobimy to na mijankę, żeby się nie złamał. Nie no, żartuję. Tam reszta podłużnic trzyma, także sobie tutaj teraz heftuję od środka. Cyk, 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 cyk. I to, co tam zostanie mi, o, obcięte tu. To ładnie tu poboble bobelki, żeby ta blacha nie odstawała. Także nawet jak to teraz będzie chlapać, ta woda spłynie po włosie, nie pod włos, nie? Nawierzchnia spała z tamtej strony, by wszystko leciało na ten. Także no już pomału zaczyna mi to się podobać. Nie ma tragedii. No najgorzej będzie pobawić się w to. Tak to widzi ta drewno, bo to jest ta podłoga ocieplana, tu jeszcze styropian, będę musiał to wywalić, żeby się coś nie zapaliło. To jest to nadkole docieplone. Z chęcią bym wywalił tą podłogę w diabły drewnianą, ten laminat i na tych ścianach. Ale szkoda mi tej zabudówki, więc później jakieś pleśniówki kupować czy sklejki. Tak, żebym tam wszystko od środka wtedy wypsikał, nie? No bo zobaczcie, jakie to jest dojście ładne przez te dziury. Tu w tym błotniku są dziury od dołu. Do konserwacji jakieś tam. Okienko też jest. Też by coś wypsikał. Także ten. Coś by tam zdziałał z tym. No i to, no tu już tego chyba. No to nawet Boschem naciąłem za mocno. Tu jeszcze bym musiał jakąś wstawkę zrobić. Kogo tu niesie? No, muszę spauzować. Oj. No, że to trzeba będzie to jakoś naprawić. Całego narożnika brakuje. No ja wiem, no bym to wszystko wywalił, ale jest jedna płyta, druga, no i co, to poprzykręcali te wkręty, później wszystko gnije tam. Dupę z taką robotą. No dobra, wytniemy co zgnite i będziemy się bawić dalej.
No i tak to wygląda. Mamy przyspawane. Tu jeszcze musiałem trójkąt stawić, bo tam było zgnite. Żeby coś tam nie zaciekało. Chociaż przymalowane minią, bo nic sobie nie kupiłem na razie do konserwacji.
Jak to nauczony krótki, a jak
No i teraz co? Teraz przychodzi ta... No mów sobie, mów. Nie krępuj się. Teraz tu przyjdzie ta blacha. Tylko że kurwa za wysoko sobie obciąłem to. Coś muszę wykombinować albo podwójną zrobić. Nie? Tak, teraz tu przyjdzie ten próg, no i dopiero zewnętrzny tak. Już mówię chyba z piąty raz to. Także większą połowę mamy.
No kurwa na golasa nie nagrywaj.
Mówisz, że mam cię na golasa nagrać, jak się obcinasz? Także na dzisiaj nic tu więcej nie robię.
Co za nią ile to jest, kurwa.
Bo już chyba po 17. A to zaraz sąsiad przyjdzie na małe co nieco, bo jutro święto. Także trzeba z rodziną posiedzieć. Dzisiaj jest okazja coś sobie tam wypić, nie? Jakiegoś drinasa. O. Także co? A, smacznego jajeczka. I zdrowych, wesołych dla wszystkich.